Witamy w ostatnim wrześniowym wydaniu Repertuaru. Zobaczcie nasze propozycje na pierwszy dzień nowego miesiąca. Na dzień dobry o dziewiątej zapraszamy do obejrzenia programu o ludziach, którzy ze swojego hobby zrobili zawód. Przekonaj się, że prowadzenie własnej rodzinnej firmy może dawać dużo satysfakcji. Odwiedź wraz z nami tych, którzy mimo różnych trudności robią to, co sprawia im przyjemność, a być może z początkiem miesiąca znajdziesz inspirację również dla siebie. Inspiracje w T V R o dziewiątej. A wieczorem dla odprężenia Kino T V R, a w nim Johann Strauss, Niekoronowany Król, zrealizowana z dużym rozmachem opowieść o życiu słynnego kompozytora. Warto zobaczyć i posłuchać, gdyż jednym z wielkich atutów filmu jest muzyka w wykonaniu słynnych orkiestr z Wiednia, Drezna i Berlina. Zapraszamy! Johann Strauss, Niekoronowany Król w kinie T V R o dwudziestej pierwszej.